No zaczynaj już.
Powiedz cześć ciociu. O, może tak.
Hej ciocia.
Już bez zmieniania głosów.
Nie, normalnie powiedz.
Hej ciocia.
Asia?
Hej ciocia.
O matko, nie wiem. Następna.
Hej to, hej ciocia.
To ciężkie. Nie wiem.
Hej ciocia.
M- Michalina.
Cześć ciocia.
Jeszcze raz?
Cześć ciocia.
Asia?
Hej ciocia.
Jeszcze raz.
Hej ciocia.
O matko, nie zgadnę w życiu. No, następna.
Hej ciocia.
Jeszcze raz?
Hej ciocia.
Nie zgadnę. Następna.
Hej ciocia.
E, Filip.
Hej ciocia.
Jeszcze raz?
Hej ciocia.
Hej, ciocia. Nie.
Dzień dobry, mamuś.
<laughs> Marcysia.
Hej ciocia.
Alia?
Hej ciociu.
E, e, Ma, e, Monika?
Hej ciocia.
E, Alia?
Hej ciotka.
E, e, Wieśka?
Cześć ciocia.
Lila?
Hej ciocia.
Hania.
Nie. Hej ciocia.
Jeszcze raz?
Hej ciocia.
Lila.
Hej ciocia.
Madzia?
Hej ciocia.
Filip? Nie, Filip był. Y, Mateusz? Ale zmieniłeś, y, zmieniłeś głos, no.
Hej ciotka.
Hej, ciot. Jeszcze raz?
Hej ciocia.
Nie mam pojęcia.
Hej ciocia.
Y, Nela?
Hej kochana.
A, stara. Stara.
Hej ciocia.
Y, Monika?
Hej ciocia.
Jeszcze raz?
Hej ciocia.
Y, mm, kurde. Nela? Nela była, Łucja.
Dalej.
No dalej, następna.
Siema ciocia.
Kurczę, nie wiem, naprawdę. Yy, no nie, następna.
Hej ciocia.
Madzia?
Cześć ciocia.
Lila? Mówcie do mnie tak jak zawsze.
Cześć ciocia.
Yy, Dawid? Weźcie, stańcie, bo ja chcę widzieć was.
Stańcie!
Stańcie, że chcę widzieć, to już odpadł.
Do tyłu. Wszyscy do, do, Dawaj.
Cześć, ciocia.
Kurczak. No mówcie normalnie do mnie, no.
Cześć ciocia.
Mają chrypę.
Jeszcze raz?
Cześć ciocia.
Yy, Lila?
Hej, ciociu.
Yy, Dawid?
Hej ciociu.
Yy, yy, przechodź tu, bo ja chcę widzieć. Yy, jeszcze raz?
Hej ciociu.
Yy, Monika?
Hej ciocia.
Yy, Jagoda?
W końcu. Hej ciocia.
Jeszcze raz?
Hej ciocia.
Mm. Łucja?
Cześć ciociu.
Iwan.
Hejka ciocia.
Jeszcze raz?
Hejka ciocia.
Yy, kurde, nie wiem. Poddaję się, no, dalej.
Cześć ciocia.
Kto tak się... Poczekaj, Hania jest. Jeszcze raz.
Nie można patrzeć.
Hej ciocia.
A to chłopak jest?
Nie!
A, wiem, Łucja! Łucja jest taka. No.
Hej ciocia.
Mhm, ciocia.
Yy, I ta Lila.
Hej ciocia.
Lila.
Siema ciocia.
Yy, patrzę, kto jest już. Bo ciężko jest bardzo.
Łatwo.
Nie, jeszcze raz.
Łatwo, to ja mła ich wierny doradca.
Jeszcze raz.
Siema ciocia.
A powiedz normalnie, jak do mnie coś mówisz.
Siema ciocia.
Nie, nie poznam. No, następny.
Hej ciocia.
Madzia?
Siema, ciocia.
Yy, Wiesia!
Siema ciocia.
Poczekaj, idźcie tam, idźcie tam.
Siema ciocia.
Yy, Marysia?
Nie! Hej ciociu.
Marysia?
No daj mi Hej ciocia.
Tam dalej.
Marysia?
No człowieku. Hejka ciocia.
Marysia?
Nie! Hej ciocia.
Marysia?
Siema ciocia.
Marysia?
Siema ciocia.
Marysia! Tak? Dobra.
Siema ciocia.
Yy, patrzę, kto jest. Jeszcze raz.
Siema ciocia.
Siema ciocia. Aśka? Aśka była, tak? Jest Aśka? Nie. O kurde, one zmieniają.
Nie zmieniają, mówią normalnie.
No.
Hej ciociu.
Asia.
Hej ciociu.
Asia.
Hej ciocia.
Asia.
Kornelia.
Hej ciocia.
Yy, Madzia.
Siema ciocia.
Yy, jeszcze raz?
Siema ciocia.
Ale tak mówisz codziennie do mnie? Zawsze?
Siema ciocia.
Kornelia.
Nie.
Monika jest. To Monika?
Nie. Nie ma, nie ma, nie ma Moniki.
Tak? A ja myślałam, że to Monika.
Tak. Nie.
No. A ja myślałam, że już była Monika.
Siema ciocia.
Yy, to jest... Yy, tak.
Mogę iść do toalety?
No, może tak, może mówcie, tak. O, to jest dobre. Powiedz, mogę iść do toalety? No.
Mogę iść do toalety? Siema ciocia.
A powiedz, mogę iść do toalety?
To mogę iść? No powiedz. Mogę iść do toalety.
Dawaj, mów, mogę iść do toalety.
Mogę iść do toalety?
Nie wiem, następna, nie przeszkadzaj.
Hej ciociu.
Yy, Madzia była... Yy, Julka. Yy, Patrycja.
Nie. Hej ciocia.
Kornelia. Patrycja.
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 Hej ciocia.
Yy, no była Patrycja. Teraz jeszcze raz.
Hej ciocia.
Madzia.
Hej ciociu.
Jeszcze raz.
Hej ciociu.
No nie ma tylko dwóch.
Tosia mała.
Tak. Hej ciocia.
No jaka, dużo tu siedzi.
Yy, Julka?
No ostatnia osoba. Nie?
Hej ciocia.
Yy, ale siostra yy, twoja.
Nie, wszyscy są. A, a,
Tak?
Nie.
Wszystkie siostry są?
no nie, nie ma, nie ma sióstr.
Yy, Madzia.
Tak.
No bo właśnie...
Mogę tyle razy.
Brawo!
Ja tyle robiłem do
Jezu, ale powiem wam, że...
Ciocia!